Ewentualnie zabezpieczali.
Jak myślisz, przestaną gadać?
Proszę? Nie, nie, my nie będziemy gadać, dobrze, już. Dlaczego? Miło się rozmawia.
No właśnie.
Już się nagrywa? Jeszcze klaps musi być.
Oczywiście. Ja teraz najpierw zbieram kompromaty takie, że wiesz, na ciebie mieć, że jak coś mi się nie spodoba, czy coś tam.
Aha, okej.
Zofu mamy Adelę i Elę, a tutaj proszę jest... No przedstaw się ładnie.
Roch Młodecki, smakpiwa kropka p l.
Kiedy my się w ogóle poznaliśmy, co? Bo tak zastanawialiśmy się dzisiaj, chyba pierwszy raz to we Wrocławiu, nie?
Eee, nie, my się chyba poznaliśmy znacznie, znacznie wcześniej.
Na F D P.
Ja wiem, że...
Kiedy?
Powiem ci, kiedy poznaliśmy, kiedy się poznaliśmy. Jak tylko zaczynaliśmy Smak Piwa, to pamiętam, że kiedyś zadzwoniłem do Macieja Hołdrycha, który robił szkolenia i kiedyś robił szkolenie e, w Arkadii. W jakiejś takiej...
A, tak, w Bierhalle.
Tak. I pamiętam, że wtedy cię pierwszy raz zobaczyłem. Nie wiem, czy się sobie podaliśmy rękę i nie wiem, czy się wtedy poznaliśmy, ale jesteś na tyle charakterystyczny, że pamiętam, że wtedy cię zobaczyłem po raz pierwszy.
W każdym razie, jeżeli kupujecie piwa belgijskie, to najbardziej jest duże prawdopodobieństwo, że będzie naklejka tego człowieka tam z tyłu, smakpiwa kropka p l.
Tak.
E, dobra, generalnie główna rzecz, dlaczego tutaj to nagrywamy.
Beer Geek Madness. Beer Geek Madness to jest impreza, która się odbędzie trzydziestego sierpnia w Zaklętych Rewirach we Wrocławiu, bodajże na Alei Krakowskiej sto.
Tak, kiedy, gdzie, dlaczego?
Mm, dlaczego?
Dlaczego? Bo możemy. Bo chcemy pokazać.
Nie, to było tak, że cała idea tej imprezy i całe, całe nasze podejście gdyby do piwa bardzo się zmieniło, od kiedy zaczęliśmy być importerem Mikkellera. A to było, no to było rok temu. Już tyle rzeczy się wydarzyło od tamtego czasu.
Pamiętam, to prawda.
Tyle czasu się wydarzyło od tamtego czasu i tak nam się zmieniło e, spojrzenie na piwo, e, że pomysł na tę imprezę tak naprawdę wyszedł od takiego naszego znajomego, Daniela Mielczarka, który, który poznał e, ludzi z Mikkellera w zeszłym roku, jak oni robili jakąś imprezę w Berlinie bodajże. E,
No jest to taka...
impreza podobno...
Jest taka y, rzemieślnicza jakaś impreza właśnie.
Tak, no mnie tam nie było, także nie, <laughs> nie wiem, jakie dokładnie były szczegóły, znam to tylko z jego relacji. Natomiast podobno impreza nie była do końca udana, ee, co sprawiło, że Daniel miał bardzo dużo czasu, żeby się z nimi poznać i dużo czasu z nimi spędzić.
Czyli była udana, ale dla nas.
Tak, była udana tylko dla wybranych. Była <laughs> udana tylko dla tych, którzy mieli okazję się z nimi zobaczyć. Eee, I mój wspólnik Cedric, który, który dużo czasu spędza we Wrocławiu, poznał Daniela w którejś z knajp. Najprawdopodobniej to było w zakładzie usług piwnych, bo tam spędzają, z tego co wiem, zawsze najwięcej czasu.
Czyli najlepsze deale robi się na Zachlali.
Tak, tak, tak.
Eee, I wiem, że Daniel powoli w, w jego głowie się pojawił pomysł, żeby zrobić jakąś imprezę z Mikkellerem. I coraz częściej o tym rozmawialiśmy. On nam przedstawiał swoje pomysły, jak to miałoby wyglądać. Eee, a ponieważ pracował w korporacji i był generalnie zajęty czymś zupełnie innym, wiadomo było, że musimy w jakiś sposób mu, mu w tym pomóc. No, w tej chwili wygląda to tak, że mu pomagamy w tym sensie, że to jest robione, jak gdyby my to firmujemy naszą metką.
Czyli de facto wy jesteście organizatorem, tak?
My jesteśmy de facto organizatorem, natomiast <laughs> Daniel się zajmuje całą imprezą i tak naprawdę wszystko jest, większość rzeczy jest w jego gestii.
Natomiast Daniel się zajmuje.
No my oczywiście jako importer przygotuje, przygotowaliśmy całe, wszystkie piwa, które będą od Mikkellera na tej imprezie.
I taka franczyza.
No, już to w jaki sposób się tam dogadaliśmy, to niech już zostanie między nami. Ale na pewno, na pewno jest to jakaś tam dżentelmeńska umowa
Wszyscy są zadowoleni.
i jak na razie wszyscy są, są zadowoleni. Powoli, powoli ta impreza zaczynała mieć jakieś, jakoś się tak przeobrażać. Zastanawialiśmy się, w jaki sposób to zrobić, żeby z jednej strony e, pokazać ludziom e, Mikkellera, ale chcieliśmy też, żeby to działało w drugą stronę, dlatego że polska scena na tyle się dynamicznie rozwija ostatnimi czasy, że chcieliśmy też zrobić imprezę z polskimi browarami.
Dobra, czyli będą piwa z oferty tego, co importujecie, plus polscy rzemieślniczy.
Nie, będą, będą piwa na kranach z Mikkellera, będzie dwanaście kranów Mikkellera, będzie czternaście kranów e, z polskimi piwami.
Mhm.
Przy czym połowa z tych kranów to będą piwa, które będą miały premierę na tej imprezie. To będą...
No to dobrze powiedziałem.
Tak.
Będą z waszej oferty piwa plus rzemieślnicy.
No tak, ale mamy na tyle szeroką ofertę, że nie będzie, nie będzie wszystkich piw z naszej oferty, bo to byśmy musieli...
Wszystkich. No, nie będzie nieblendowanego lambika.
Nie, nie będzie. <laughs>
Jeden kek zawsze był.
A w tym roku na, we Wrocławiu nie było akurat, ale, ale może kiedyś to powtórzymy.
A w piwotece.
Tak, w Piwotece nam się pojawiało czasami. W Piwotece było.
A może Pure Lambic, tak jak w zeszłym roku od ciebie braliśmy, się pojawi. Tutaj też.
Aha, jak chcecie, to nie ma problemu. Jak chcecie, to w każdej chwili.
No, chcemy. Ja chcę.
Tak?
Wszyscy chcą nieblendowanego lambika.
Jasne, to tylko musimy to zgrać logistycznie. Znaczy muszę ich poprosić, żeby mi to nalali, a potem musimy wam to wysłać tego samego dnia, jak to przyjeżdża, bo...
Czyli już zawczasu możemy powiedzieć, że w kuflach i kapslach będzie nieblendowany lambik.
No pewnie kiedyś będzie, ale to
Kiedyś.
<laughs> Kiedyś.
no...
Znaczy był już w zeszłym roku, w sierpniu
Już był.
Był.
jakoś chyba, czy w lipcu. W lipcu i ja się nie załapałam i chętnie można
Tak, jak chcecie, to... Jasne, że tak.
Ale moja pamięć nie sięga zesz- zeszłego lipca.
powtó- do powtórki.
Nie pamiętam tyle rzeczy.
Zastanawialiśmy się...
Dzień dobry.
I zastanawialiśmy się właśnie, jak połączyć z jednej strony na tej imprezie, jak pokazać e, różnorodność piw e, z oferty Mikkellera.
Przypominamy dwanaście kranów.
E, tak, i w jaki sposób e, pokazać e, też ludziom z Mikkellera, którzy przyjadą do Polski, co się dzieje na polskiej scenie, dlatego że myślę, że to, ile rzeczy się dzieje na polskiej scenie, to jest w jakiś tam sposób ewenement na skalę europejską, czy tam nie powiedzieć światową. Eee,
Znaczy światową to może nie, bo Ameryka no to swoją drogą. Włosi zresztą tak samo.
może tak, ale pojawiają się tam też, no akurat tam mniej więcej wiem, co się dzieje we Francji, bo tam mieszkałem przez parę lat i e, no też wiem, co się dzieje w Belgii poniekąd, bo importujemy tą Belgię, no to to są generalnie kraje, które są dużo bardziej skostniałe, ale być może też dlatego, że ta scena, no tak, no ta scena nie była tak uboga, jak było w Polsce, no bo w Polsce była kompletna pustynia i nagle się pojawiła oaza, gdzie po prostu wszystko rośnie jak na drożdżach.
No ale Niemcy, Anglia, Francja, masz rację, no. Ta kultura jednak stoi na wyższym poziomie, nie?
Eee, I ważne dla nas było to, żeby pokazać nie tylko Mikkellera Polakom, ale żeby pokazać e, Polskę Mikkellerowi, żeby pokazać, co ciekawego można zrobić.
Polskę Mikkellerowi. Czyli tak naprawdę
Będą zaskoczenia. Na pewno, na pewno już tam jakieś zajawki się pojawiają. Będziemy się starali pokazać takie piwa, których nie było. Na pewno niektóre, na pewno niektóre piwa się powtórzą.
z Mikkellera, no dobra, ale, ale to jest ciekawsza sprawa. Pokazanie Polski Mikkellerowi. Jakie browary?
Żeby nikogo nie zapomnieć, to mam ściągawkę, więc będzie tak. Będzie pracownia piwa. E, tutaj kolejność jest e, kompletnie przypadkowa.
Przypadkowo.
Będzie Pinta. E, będzie piwoteka e, razem, tak, razem z, z Bednary.
Same na P na razie.
Będzie Show Piw z Poznania. Będzie Widawa, Podgórz, Bribant. Birbant, przepraszam.
Siedem?
Tak. Birbant.
Czyli mamy siedem polskich browarów. Dobra, mamy szesnaście kranów na polskie browary, tak?
Tak.
Okej.
Z czego połowa tych kranów to będą piwa, które będą miały premierę na tej imprezie. I e, tak.
Czyli osiem piw. I to będą piwa specjalnie uwarzone na imprezę. Dlaczego?
E, dlatego, że tak naprawdę to siedem, dlatego że jeden z tych browarów ma wchodzić z tak zwaną dziką kartą. Powiedzieli nam, że mają, nie mają mocy produkcyjnych, żeby zrobić tak małą warkę, w związku z tym jest <laughs> jeden browar, który będzie wyjątkiem i nie będzie miał e, piwa premierowego tylko na tą imprezę. A to był chyba... No właśnie, który to był? Tak naprawdę już kurczę, nie pamiętam. Albo Podgórz, albo Birbant.
Nie wiem, który to był. To raczej Podgórz chyba.
Możliwe.
Ale nieważne. W każdym razie kwestia jest taka, że...
Tak. Kwestia jest taka, że...
Dla... O co chodzi z tymi piwami, które były specjalnie na imprezę uwarzone?
Tak, chodziło nam o to, żeby... No oczywiście wiadomo, że jak jest, im, jak jest, jest premiera, to więcej ludzi przyjdzie na imprezę. To jest oczywiste. Ale e, zależało nam na tym, żeby te piwa, żeby to były piwa wyjątkowe. E,
Ponieważ...
Wyjątkowe w tym sensie, że chodziło nam o to, żeby skłonić browary, żeby uwarzyły coś, czego baliby się e, zrobić, gdyby nie było takiej imprezy. Czyli pojechać kompletnie po bandzie, zrobić coś kompletnie szalonego, coś, co się wpisuje w ideę tej imprezy. Beer Geek Madness, czyli impreza dla geeków piwnych e, i dla osób, które kochają piwo i kochają odkrywać rzeczy, których nigdy w piwie nie widzieli. I wiedząc już, mając jak gdyby jakiś taki feedback od tych e, browarów e, i wiem, co niektórzy już uwarzyli, no można się...
Ja też wiem. Roch się przypucował i na przykład wiem, co było w tych y, takich baniakach, beczkach, co Pinta miała na zdjęciu.
No to już w poniedziałek będzie wiadomo.
Sok brzozowy?
Tak.
A ty skąd wiesz? Też się przypuc...
Przechodziłam z tragarzami.
No, no. I co? I myślisz, że ja to puszczę teraz?
A można puścić, już w poniedziałek, w poniedziałek to będzie wiadomo.
Dlaczego nie?
No, ale i dobrze. No, jak tutaj z ofu podpowiadają, to już...
Kto ma wiedzieć, kto, kto ma wiedzieć, ten wie, jak to się mówi.
Wszyscy wiedzą. Tak, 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 tak.
Nie wiem, chyba trzeba będzie wyciąć.
Nie. Puści się. Jak w poniedziałek pójdzie, to trudno. Media!
Pójdzie, pójdzie. Nie, to znaczy w poniedziałek akurat ten Ziemek Fałat nas poprosił, żebyśmy nie puszczali jeszcze informacji, bo jeszcze nie ma etykiety. W poniedziałek etykieta będzie. Nawet jak się to pojawi wcześniej taka informacja, to na pewno się nikt nie obrazi. Mam nadzieję.
No nie wiem. No właśnie. To będzie twoja wina. To w razie
A Tomek Rogaczewski pieprz już wrzucał na Facebooka, więc wiadomo, że pieprz.
Tak.
Tak. Wiemy, że z pieprzem będzie i wiemy, jaka, jakie to będzie piwo.
Będzie, będzie.
Nie powiem jakie. Natomiast jeżeli Ziemek będzie... Jeżeli Ziemku będziesz miał jakieś tutaj e, uwagi, to do tego pana.
Mhm. Do mnie.
Ja jako nowoczesne media dwudziestego pierwszego wieku, przykro mi, no informacja poszła.
Tak. E, będzie też możliwość głosowania na, na, na te piwa premierowe.
Jakaś karteczka, coś w tym stylu?
No, każdy, kto będzie kupował piwo, będzie dostawał w zależności od pojemności.
A no właśnie, teraz takie pytanie.
E,
E, żetony, stoiska, płatność jak?
już mówię. E, biletem wstępu będzie zakup pokala za szesnaście złotych w dniu imprezy.
Teku?
Nie będzie do teku.
O, nie będzie to teku.
Nie będzie do teku, bo zależało nam na tym, żeby były dwie pojemności, zero dwa i zero cztery. Do teku się niestety mieści tylko zero trzy. W związku z tym tutaj jak gdyby odpadała...
A to wrocławskie nie było zero dwa i zero cztery?
Nie, do teku się nie mieści zero cztery na pewno.
Wiesz, na pewno można jakiś większy zrobić, nie wiem. Nie lubię tego szkła, więc nie interesuję się.
No, nie można. No nie, to będzie pokal na nóżce. Eee, może nie tak stylowy jak teku, ale będzie miał bardzo ładne logo Mikkellera i imprezowe.
Czyli jeżeli Teku jest teraz, wiesz, takie mocno promowane, to to będzie bardziej hipsterskie niż Teku. Tak promujcie.
Może tak.
<laughs> Może być.
Czyli tak, bilet wstępu, kupujemy szkło, a potem...
Eee, I wchodzimy.
Dobra.
Eee, potem można kupić żetony, e, bo na każdym stoisku będzie się płaciło żetonami. E, cena za polskie piwa to będzie, żebym nie skłamał, ale z tego co pamiętam... Mm, ojejku, nie, nie mogę tego powiedzieć, bo się pomylę i to na pewno.
Nie mam w zeszycie.
Nie, nie mam w zeszycie, ale będzie się w każdym razie płaciło żetonami za piwa. E, jeden żeton to będzie równowartością dwóch złotych, także ceny będą tak ustawione, żeby można było...
Czyli na przykład będzie dwadzieścia żetonów za piwo.
Czy dwadzieścia żetonów za piwo? Nie. E, najdroższe piwo, jakie będzie, bodajże będzie kosztowało trzydzieści złotych, czyli piętnaście żetonów. Za zero trzy, za zero cztery mm, Risa z Mikkellera. O ile dobrze sobie przypominam. Tabelkę w Excelu.
Uczciwa cena.
Nie, to znaczy staraliśmy się ustawić ceny tak jak w multitapach we Wrocławiu. E, Chociaż to są podobne ceny jak, jak w Warszawie.
Dobrze, że nie jak w Warszawie.
Nie, nie ma dużych różnic. Nie, bo nie chcieliśmy, nie chcieliśmy, no jako że jesteśmy też dystrybutorem, to wiadomo, że musimy też dbać o swoich klientów, a no, po co robić drożej, żeby ludzie mówili, że jest za drogo, a po co robić taniej, żeby nasi klienci mieli do nas pretensje, że robimy imprezę, no bo zatem byśmy nie zarobili.
Tak.
No.
Niewidzialna ręka rynku.
Nie, trzeba się ustawić do, do cen rynkowych i tyle, no. Po co walczyć z rynkiem?
No nie, no rynek zawsze się sprawdza.
Rynek się sprawdza, no to prawda. Tak, a chodziło nam też o to, żeby to zrobić za pomocą żetonów, bo wtedy można wejść na imprezę, kupić tyle żetonów, ile się chce. Jest, są jak gdyby sprawa... No jest to też jakiś taki czynnik, czynnik psychologiczny, prawda?
Z jednej strony tak, ale powiem ci, że ja w cholerę nie lubię tych żetonów.
Tak?
W ogóle ich nie lubię.
No dobrze.
Mam w portfelu żeton z Żywca i nie wiem, co z nim zrobić.
Pojechać do, pojechać do Żywca za rok.
Ja mam chyba jeszcze dwa albo trzy, nie, to pchełki można pograć.
Ja mam cały woreczek z dwa tysiące jeszcze trzynastego z, z birofilii też nim właśnie nie wiadomo.
No, niestety te żetony są... Żetony są jednoroczne, że tak powiem.
Tak?
Można w pchełki pograć, na przykład o.
Nie, my będziemy, jeśli generalnie mamy...
Kiedyś się grało w pchełki, teraz też można, nie?
Liczymy na to, że impreza będzie się jeszcze odbywała, że to będzie coś cyklicznego, także żetony prawdopodobnie będą też akceptowane na kolejnej imprezie.
Ale inflacja, jeżeli na przykład będzie denominacja żetonów i z zeszłego roku będą ważne, nie wiem, dziesięć groszy. Co wtedy? Co wtedy?
Nie wiem.
No właśnie. No i nie masz odpowiedzi, no i pozamiatane, no zaorane.
Dobra, ale krany to nie wszystko, bo oprócz tego, że będą krany, będzie też sklepik z butelkami. Eee, I tutaj muszę przyznać, że udało mi się Z jednej strony będą, będzie oczywiście cała gama Mikkellera e, i ile marek?
Ile marek? Znaczy ogólnie.
Nie wiem.
Nie pytam o gatunki, bo to zawsze głupie pytanie, bo każdy odpowiada dziesięć tysięcy gatunków, tyle nie ma.
Nie. Nie, to nie mam pojęcia, ile będzie, ile będzie marek. Na pewno będzie cała gama Mikkellera, między innymi butelki, których jeszcze nigdy w Polsce nie było, bo wiemy, że na taką imprezę mogą przyjść osoby, które, które będą potrafiły to docenić i będą takie butelki, których zawsze się baliśmy sprowadzić, a oj, na przykład to się okaże.
Na przykład. Wiesz, ja myślę, że niektóre z tych butelek, o których ty mówisz, to tutaj to by spokojnie zaszły.
No, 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 no właśnie,
To jak coś zostanie, to
Jedna sztuka... Jed...
właśnie miałam powiedzieć, jak coś zostanie, to, to ewentualnie tak.
Jedna sztuka, tak dla przyzwoitości.
Przygarniesz kwiatki.
Jedna, tak, tak, tak.
jak coś zostanie, to na pewno będziemy, będziemy wiedzieli, gdzie, gdzie to sprzedać.
Jed, jed, jedna, jedna, dwie sztuki.
No i teraz potem wszyscy będą się zabijali o te pojedyncze sztuki, tak wszystkim multitapy już patrzą i takie o.
Ale Mikkeller to nie wszystko, dlatego że mm, udało mi się znaleźć ostatnio nowy kanał e, w Belgii ze sprawą jednego z naszych klientów, ale to już nie będę mówił kto, bo nie wiem, czy by chciał, żebym o tym opowiedział, ale udało nam się e, znaleźć e, kanał, dzięki któremu możemy kupować, dzięki któremu kupiliśmy Westvleteren, kupiliśmy Cantillon.
Mhm. Jak to się czyta?
Eee, Cantillon.
Cantillon.
Mhm.
A nie Cantillon?
Nie, Cantillon. Bo to jest... W Brukseli
Cantillon brzmi bardziej...
Cantillon.
akurat...
Con Cantillon.
Brzmi bardziej przystępnie.
Bruksela jest akurat francuskojęzyczna, z tego co wiem. I na pewno w browarze Cantillon mówią po francusku, bo pamiętam, że kiedyś tam dzwoniłem i bardzo, bardzo, bardzo ładnym językiem francuskim pan mi powiedział, że niestety nie szukają nowych klientów, bo ci, których mają, to już im
Sacre bleu.
Są wystarczająco uciążliwi.
wysta- wystarcza im w zupełności i nowych klientów nie szukają.
Są wystarczająco uciążliwe.
Próbowaliśmy się do tego browaru dostać różnymi drogami, e, nieformalnymi też, e, ale okazało się, że da się to zrobić przez jakiegoś tam pośrednika. To są oczywiście zawsze ilości limitowane, ale, ale na tej imprezie będzie. Będzie Westvleteren dwunastka, będą na pewno lambiki z Cantillon, będzie na pewno Destroy, z którego jeszcze chyba nigdy nie było w Polsce.
Ale wiesz co? Czy jak to nie?
Aha, no dobra. No to...
<laughs> Destruis jest. Żetony.
Tak, możemy jeszcze...
Sama impreza. Jak będzie wyglądała sama impreza? Bo właśnie się dowiedziałem, że to będzie o jakiejś strasznej porze.
Tak, no to będzie o godzinie osiemnastej, bo generalnie chcemy to zrobić jak taka impreza. Chcemy to zrobić jako spotkanie piwnych geeków, że się przychodzi na konkretną godzinę Eee, I jest całe wydarzenie.
Spotkanie piwnych.
No. Impreza będzie się zaczynała od godziny osiemnastej. O godzinie osiemnastej będzie otwarta polska scena, czyli będą polskie browary, które tylko, tylko one będą przez dwie godziny sprzedawały piwo.
Czyli tak, przez pierwsze dwie godziny tylko same polskie piwa, w tym te nowości.
W tym te nowości i w tym ten konkurs.
E, czternaście kranów?
Tak.
czternaście kranów.
W tym ten konkurs, gdzie będzie można głosować na najlepsze piwo, które się uznało za...
Konkurs trwa przez całą noc, czy tylko przez te dwie godziny?
Konkurs trwa do godziny bodajże, wiem, że o dwunastej będzie ogłoszona wygrana, czyli będą zliczone kapsle z tych wszystkich urn i także podejrzewam, że nie wiem, nie ustaliliśmy do której godziny, ale podejrzewam, że do godziny dwudziestej drugiej, jeśli się uda to wszystko zrobić, to pewnie dwie godziny wystarczą, chociaż tak naprawdę nie wiem, jak to będzie, ale pewnie...
I kufle.
Może jak ten, jak Lotto do dwudziestej pierwszej.
No, może. <laughs> Tak, a e, przez ten czas, przez dwie godziny będzie jeszcze prowadzona taka pseudokonferencjerka na, sto- e, na scenie. Będą zapraszani przedstawiciele poszczególnych browarów. Każdy będzie mógł opowiedzieć o tym, jakie piwo uwarzył i dlaczego takie piwo, i jakie są jego parametry i w jaki sposób to się wpisuje w ideę Beer Geek Madness.
Historię, historię swojego życia.
No, będą mogli opowiedzieć wszystko, co będą chcieli, żeby każdy mógł po prostu usłyszeć, dlaczego takie piwo akurat pije, a nie inne. I dlaczego ta, i, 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 i dlaczego może mu nie smakować, albo dlaczego jest takie fantastyczne.
Niech ich zobaczą.
Tak.
I dlaczego tak drogo?
Tak, dlaczego tak drogo?
Eee,
Będą pilsy za trzy złote?
nie. Nie będzie.
Nie, po co jeść?
Teraz coś o konsumpcji. Wiedzie pieczony świniak z jabłkiem
Garmarzu.
Bo sobie poprawię.
w
Właśnie.
Nie, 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 jeszcze poczekaj.
pysku i nadziewanym truflami.
Jeszcze, jeszcze dokończę.
Nie, właśnie nie może...
O godzinie dwudziestej, o godzinie dwudziestej otwieramy wszystkie krany z Mikkellerem.
Nie, no nie można tutaj tak, wiesz. Czyli dwie godziny polskie krany, od osiemnastej, potem o dwudziestej wszystkie.
To nie znaczy, że po godzinie dwudziestej nie będzie się można napić polskiego piwa. Będzie się można, bo one cały czas będą otwarte, ale chcemy dać te dwie godziny, żeby zaprezentować polską scenę, bo no bo poniekąd Mikkellera trochę już ludzie znają, ale chodzi też o to, żeby przez te dwie godziny ludzie byli jeszcze na tyle trzeźwi w swoich osądach, żeby mogli ocenić, które z tych polskich piw najbardziej im się podoba.
Dobra, a co z tym piwem, które wygra? Co, co wygrywa w sumie? Wieczny splendor i chwałę?
Mm, tak.
A, okej. Okay. Też jest dobrze.
Jest tam jeszcze jakaś taka symboliczna nagroda, ale jakiś tytuł Beer Geek Choice chyba, tak to się chyba tak nazywa.
I pęto kiełbasy.
I puchar.
<laughs> Kotylion.
Mm, ee, tam chyba jakaś butelka.
<laughs>
I uścisk dłoni prezesa.
Chyba tam jakaś butelka jest fajna, duża,
To, to się rozumie samo przez się.
Pół litra wyborowej.
do, wy do wygrania. Nie, jakieś piwo.
Jaki... A, to piwo. Nie ma o co. Ja nie wiem o co te browary.
Westweten.
To, to... Wezwlę teren trzylitrowy taki.
Nie. No ale nie, na pewno, na pewno.
Potem sprzeda, sprzedadzą na Allegro za tysiąc złotych.
No ale to przecież nie chodzi o to, żeby wygrać jakąś nagrodę, no co mamy zrobić, no.
Nie, skądże, nie? Nie, po co? W żadnych konkursach nie chodzi o to, żeby wygrywać.
Sceną muzyczną jest tak, że próbowaliśmy, zastanawialiśmy się, w jaki sposób można by było zrobić, połączyć muzykę z piwem. Eee, z...
Bayer Full Weekend.
Nie, to nie, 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 nie do końca chodziło o to.
Nie? Nie.
Chodziło o to, żeby z jednej strony nie, żeby z jednej strony nie była to muzyka, która w jakiś sposób może być angażująca, żeby się tylko skupiać na muzyce, ale żeby było coś takiego,
Nie będzie biesiady. Czy będzie jazz?
O.
nie, no będzie taki zespół, który się nazywa Sinusoidal, to jest taki wrocławski zespół, którego co prawda sam osobiście nigdy nie słyszałem, ale słyszałem opinię od Daniela, który organizuje całą imprezę, że to będzie akurat taka dobra muzyka, żeby móc być z jednej strony muzyką tła, ale nie być tak banalna jak muzyka taka windowa, ale jest to jakaś, jakiś taki niezły miks elektroniki i,
Co to się z nami stało?
Je, piwo przeszło. A jednak sięgnąłem.
i na pewno jeszcze z Mikkellera będzie Thomas Sean, alias Lucky Luciano.
D J.
Eee, to jest osoba, która w Mikkellerze jest między innymi odpowiedzialna za filmy, które robią na YouTubie.
Nie widziałem ani jednego.
No, warto zobaczyć, bo opisuje piwa z Mikkellera eee, z takim lekkim dystansem i z takim poczuciem humoru trochę w stylu Monty Pythona. Eee, myślę, że to jest taki żart na tyle uniwersalny, że się może wszystkim spodobać i nikt się nie obrazi, a na tyle eee, po angielsku.
A mówi po angielsku czy po duńsku?
Tylko po angielsku.
Ale to bez sensu, to w ogóle nie zrozumiem.
<laughs>
To nie zrozumiem, o co chodzi.
Tak, ale jestem przekonany, że na pewno nakręci jakiś film i na pewno coś się pojawi. Jakaś, jakiś obraz z Polski na kanale.
Na pewno będzie dużo blogerów.
No, blogerzy też będą na imprezie. Mam nadzieję. Będziesz? <laughs>
Nie wiem jeszcze. Ja motocyklem jadę pierwszego, więc...
No tak. Dobra.
Panie, ja zrobię jakieś cztery tysiące kilometrów.
A o tym opowiedzieliśmy i co tam jest jeszcze? A, jeszcze jedzenie.
Bo on ma taką, Roch ma taką checklistę w głowie i to jest właśnie tam e, jakie piwa, kto będzie, co będzie, jakie poszczególne bary i teraz, a jedzenie, garmaż!
Jeszcze... Tak, jedzenie będzie. Jedzenie będzie, e, będzie przygotowywane przez e, taką knajpę, która się nazywa Patelnia.
Świniaka z tortami.
Ona podobno jest dosyć znana we Wrocławiu.
Nie jestem z Wrocławia, nie znam knajpy Patelnia, nie wiem co to jest.
Oni się zajmują e, takim street foodem, który...
Modne słowo street food.
Tak, ale z-, zrobili coś specjalnego na, specjalnie na tą imprezę. trzydziestego sierpnia o godzinie osiemnastej w Zaklętych Rewirach. Aleja Krakowska sto.
O godzinie.
osiemnastej.